Siemaneczko kochani, tu Somi! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj wykonamy sobie ostatnią partię zadań do Shanty. Tak moi kochani, to już ostatnia, bo jeżeli nie wiecie lub nie pamiętacie, to powstały już dwa odcinki. W pierwszym z nich wykonywaliśmy pierwsze cztery zadania, natomiast w drugim trzy. No i teraz zostały nam trzy ostatnie, więc jeżeli ktoś z Was nie wykonywał tych poprzednich zadań, to koniecznie zerknijcie w przypięte karty u góry i je wykonajcie, tak aby odblokować sobie wszystkie dodatkowe części do podstawowej postaci Shanty, czyli nakrycie głowy, naramienniki, rękawice, korpus i nogi. I dziś znowu wita Was słodki pingwinek, więc jeżeli jeszcze nie zostawiliście łapencji w górę, to wiecie co robić. Przypominam również, że aby móc wykonać zadanie do Shanty, należy posiadać karnet bojowy, a jeżeli będziecie go kupować, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli wpiszecie w sklepie mój kod twórcy somiran. A teraz już przejdźmy do wykonywania tych zadań i w pierwszym z nich musimy zebrać fragmenty klejnotu w przystani. Takich przystani na mapie mamy dziewięć, natomiast do questa potrzeba Wam ich tylko siedem. Pierwszy z nich znajduje się w tej oto przystani na środku jeziorka. Drugi znajdziecie na tym małym mostku na wyspie. Trzeci będzie znajdował się na tej wybetonowanej przystani. Czwarty znowu znajdziecie koło jeziorka, tym razem tego większego. Piąty również będzie przy całkiem sporym jeziorze. A szósty znajdziecie na biomie pustynnym w tym miejscu. Siódmy oczywiście w cichej cieśninie, dokładnie w tym miejscu. Ósmy znowu w wybetonowanej przystani, dokładnie tutaj. I ostatni, dziewiąty, znajduje się na mostku, na małej wysepce, o tutaj. A jeżeli sumiennie wykonywaliście wszystkie zadania, jakie do tej pory Wam pokazałam, również w poprzednich odcinkach, to po wykonaniu tego etapu otrzymacie korpus, czyli pancerz do Shanty, który prezentuje się dokładnie w ten sposób. No i zostały nam ostatnie dwa zadania. Pierwsze z nich polega na tym, że musimy zebrać fragmenty klejnotu w rzekach przy użyciu pojazdu. Takich fragmentów w rzekach mamy aż jedenaście, ale do questa standardowo potrzebujemy tylko dziewięć. Pierwszy klejnocik znajdziecie na rozwidleniu rzek w tym miejscu. Pamiętajcie, że jeżeli nie będziecie w pojeździe, to tych klejnotów nie zobaczycie. Drugi klejnot znajduje się na łuku rzeki tutaj.
Trzeci w biomie tropikalnym, dokładnie w tym miejscu. Czwarty znowu w zakręcie rzeki, tutaj. A piąty będzie dokładnie w tym miejscu. Ale w tym zadaniu nie musicie używać tylko i wyłącznie łódek. Kryształy z rzeki możecie również zbierać samochodami, zarówno tymi zwykłymi kładami, jak i tirami. Nie ma to naprawdę znaczenia, musicie po prostu siedzieć w jakimś pojeździe. A tutaj był kolejny klejnot. Siódmy znajdziecie zaraz za mostem tutaj. Ósmy będzie niedaleko odpływu rzeki, w tym miejscu. Dziewiąty przy wypływie rzeki, o tutaj. Dziesiąty niedaleko tego małego molo. I jedenasty, ostatni, znajdziecie dokładnie w tym miejscu, w tym rozwidleniu. No i tym sposobem został nam do wykonania ostatni quest, który polega na zebraniu fragmentów klejnotu wysoko w powietrzu. I tych klejnotów, moi kochani, mamy siedem, natomiast do questa potrzebujemy ich sześć. W tym zadaniu polecam Wam lecieć na te klejnoty od razu po wyskoczeniu z busa. Wtedy po prostu nie będziecie musieli budować się do góry, tylko naturalnie spadając zbierzecie je sobie. Pierwszy z nich znajdziecie nad tym domem z czerwonym dachem. Drugi również będzie nad tym blaszaczkiem, ale w tym miejscu. Trzeci znajdziecie nad tym zamulonym jeziorkiem. Czwarty znowu nad domkiem w biomie śnieżnym. Aby sięgnąć piąty, będziecie musieli ściąć to oto duże drzewo, a potem się zbudować. Piąty klejnot zdobędziecie po prostu przejeżdżając tyrolką nad miejscówką Spidermana. I szósty, ostatni znajdziecie w biomie tropikalnym, dokładnie w tym miejscu. A po jego zebraniu wykonacie ostatnie dziesiąte zadanie i odblokujecie ostatnią część stylu do shanty. Jest to oczywiście nakrycie głowy, maska.
Jeżeli wejdziecie w swoją szafkę, zapewne zauważycie, że Shanta posiada jeszcze jeden styl do mm, głowy, a mianowicie jest to taka specjalna ozdoba, natomiast ona nie jest do odblokowania za questy, ale za to znajdziecie ją w karnecie bojowym w dodatkowych nagrodach. A to znaczy, że aby ją odblokować, będziemy musieli wbić powyżej setnego levela karnetu bojowego. Myślę, że będzie to około sto piętnastego. I to, moi kochani, były już wszystkie zadania Shanty. Mam nadzieję, że te odcinki bardzo Wam się podobały. Jeżeli tak, pamiętajcie o tej taktycznej łapeńce w górę. Zapraszam Was na resztę moich odcinków, TikToków, no i oczywiście na live'y, abyśmy mogli sobie wspólnie pograć. A ja Wam już dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.